Ja to normalnie, kurwa, <laughs> przeczuwałem, że to się tak skończy, że kurwa <laughs> legionista z Rytą przegra, bo powie, że jakieś kurwa drzwi zostawili otwarte z tyłu, wiaterek jakiś przyleciał i nie pozwalał mu walczyć. <laughs> Słuchaj, stary, nie wiem, może ty zajmij się grą w szachy albo w warcaby, nie wiem, może w golfa. No bo tak naprawdę tam była straszna deklasyfikacja ciebie. Nawet nie można cię nazwać zawodnikiem, ale no straszna była de- deklasyfikacja. Teraz jeszcze mówisz, że, że tak naprawdę to ty, to ty wygrałeś, nie? I teraz jeszcze chcesz walki na Gromdzie. Stary, ty miałeś małe piąstkówki, a chłop miał rękawice bokserskie i to mi się wydaje, że to były szesnastki albo czternastki. I ty dostałeś baty od niego. Stałeś tam, dostałeś po tym pustym zabaniaku, <laughs> to <laughs> tańczyłeś jak, jak kurwa, jakiś kurwa meliniarz spod, spod samu. Kurwa, naprawdę, to, to, to nie jest zdrowe dla ciebie, bo ty nie dosyć, że nie umiesz kurwa nic, to jeszcze narażasz się sam nieodwracalne problemy na kurwa ba, na, na bani. Bo to, bo to wiesz, bo to, to walka jest, to musisz sobie to uświadomić, bo tam kurwa. No zresztą co, co mam mówić, no sami widzieliście, że, że to był lekki rebusik, tak? No bo chłopak kurwa lekko potańczył pod tą klatką, ale mówi, że to nie, no że wygrał tak <laughs> naprawdę, kurwa.